Cześć, witam Was w sześćdziesiątym odcinku serii Nowości Płytowe. Tak, ostatnimi czasy ta seria em, ukazuje się nieregularnie, ale to tylko dlatego, że moim zdaniem w takiej kondycji jest nasza muzyka. Nie tylko polska, ale i zagraniczna. Żeby jakaś płyta pojawiła się w tej serii, to już naprawdę musiałaby mi się spodobać i e, wtedy wiem, że z pełną świadomością mogę Wam ją polecić. Przyszedł czas na taką płytę, chociaż muszę powiedzieć, że do tej recenzji zabierałem się dosyć długo. Grupa Lady Pank w tym roku świętuje swoje czterdziestopięciolecie. dwudziestego ósmego listopada uraczyła nas nowym albumem L P czterdzieści pięć. Różne recenzje słyszałem na temat tej płyty, dlatego warto wydać w końcu własną. Odsłuchałem tę płytę dokładnie w tej chwili. Dokładnie jedenaście dni po premierze. Najpierw czytając e, opinie, recenzje innych, postanowiłem wydać własną. Grupa Lady Pank to absolutny fenomen na e, polskiej scenie muzycznej, absolutny klasyk polskiego rocka, który nie tylko, co ostatnio modne, e, potrafi nie rozpadać się, ale potrafi trzymać swój styl praktycznie od początku. Kiedy zaczynali swoją karierę czterdzieści pięć lat temu, byli porównywani do zespołu The Police. Ich debiutancki album zatytułowany po prostu Lady Pank, który ukazał się w roku mojego urodzenia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, to również była fenomenalna płyta, dlatego że wówczas, jak wiadomo, rządziła lista przebojów Trójki Marka Niedźwieckiego. I siedem na dziesięć zawartych na debiutanckiej płycie utworów zdobyło pierwsze miejsce na tej liście. To już absolutny klasyk. Ale przez te wszystkie lata tak naprawdę, biorąc pod uwagę, że grupa Lady Pank, licząc nawet składanki, ma tych płyt już w swoim dorobku ponad dwadzieścia, to czterdziestka piątka jak na e, dzisiejsze czasy naprawdę mnie zaskoczyła. Panowie nie tylko trzymają styl sprzed czterdziestu pięciu lat, ale też są w świetnej formie. czterdzieści pięć, L P czterdzieści pięć to płyta zawierająca dziesięć kompozycji. dziesięć kompozycji utrzymanych w typowym lady punkowym stylu. Ja uważam, że obok płyty Argento grupy Closterkeller Jest to najlepsza płyta dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie te utwory są bardzo spójne, są typowo lady punkowe, słychać ich styl, że tak naprawdę nic się nie zmieniło, a w, dla pewnych zespołów jest to nie lada atutem, e, dlatego że e, niektóre zespoły z lat osiemdziesiątych to już dzisiaj byśmy powiedzieli znaki firmowe, znaki towarowe, e, które udowadniać nic nie muszą. A e, wydanie nowego materiału przez grupę, która jest czterdzieści pięć lat na scenie, to jest nie lada wydarzenie dla każdego fana polskiego rocka. Jaka jest płyta L P czterdzieści pięć? Zawiera dziesięć typowo, tak jak powiedziałem, lady punkowych utworów, z których mam dwa atuty. Zdrada, która zamyka płytę, i Nie myśl o mnie więcej. Słuchając tego utworu zastanawiałem się, ponieważ ta solówka gitarowa, która tam jest i w ogóle linia melodyczna, kojarzy mi się z jakimś utworem zagranicznym. Nie wiem dokładnie, jakim w tym wypadku sugerował się Jan Borysewicz, ale jest to ewentualnie tak zwana zrzynka po prostu z jakiegoś zachodniego wzorca. Natomiast ta całość jest naprawdę spójna. Przede wszystkim ta płyta nie męczy z tego względu, że jest krótka. Najdłuższy utwór na niej ma niecałe pięć minut, a tak to mamy naprawdę typowo rasowe, bym powiedział, popowo-rockowe brzmienia w granicach trzy i pół, cztery minuty. I naprawdę te utwory są spójne. Teksty to również była zawsze mocna strona Lady Pank. Jak popatrzy się na cały skład grupy, czterdzieści pięć lat na scenie, to naprawdę panowie są w dobrej formie i mogę powiedzieć z pełną świadomością, że od kilkunastu lat Lady Pank nie wydali tak dobrej płyty. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że dla mnie ten klasyczny okres działalności grupy to lata osiemdziesiąte. Stamtąd wywaliłbym na pewno płytę L P trzy. Eee, Ohyda też dosyć średnia, natomiast jedynka, e, potem Tacy sami i Zawsze tam gdzie ty, to taka dla mnie żelazna święta trójca. A zatem, jak to się mówi, zawsze tam gdzie ty, rok dziewięćdziesiąty, potem długo, długo, długo nic, poza płytami, które oczywiście zdarzały się grupie Lady Pank wielkie przeboje na późniejszych albumach, takie jak chociażby Na co komu dziś z lat dziewięćdziesiątych, czy powiedzmy Stacja Warszawa z lat już tam powiedzmy dwutysięcznych. Ale ten album, czterdziestka piątka, jest naprawdę spójny i jest to moim zdaniem pewnego rodzaju powrót do korzeni. Wracają do, wracają do początku, nie tracąc nic ze swojego stylu, nie tracąc marki, nie sprzedając się po prostu współczesnym, powiedzmy młodym słuchaczom, którzy mają, wiadomo, jak śpiewał zespół Kombi, każde pokolenie ma własny czas. Ale tu naprawdę mamy absolutny wyjątek na polskiej scenie muzycznej, że przez czterdzieści pięć lat ten zespół, mając rzeszę fanów, potrafi zagrać tak, jak zagrał czterdzieści kilka lat temu. To jest nie, nie, absol-, to jest absolutny atut tego albumu. Dlatego jest to płyta, która na pewno stanie na mojej półce, a wam mogę ją serdecznie z całego serca polecić. Jeszcze słowo wyjaśnienia a propos właśnie serii nowości płytowe. No niestety, tak jak się ma e, kondycja przede wszystkim polskiej muzyki rozrywkowej w tej chwili na rynku, tak z taką częstotliwością te odcinki nowe, serii nowości płytowe będą się pojawiać, bo naprawdę coraz trudniej znaleźć klasyczną grupę, która przynajmniej czterdzieści lat jest na scenie i nagra taki album. Dla mnie dwa absolutne numery jeden dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdybym miał to podsumować, to Argento grupy Closterkeller i czterdziestka piątka Lady Pank. Szkoda, że prawdziwej muzyki na rynku jest coraz mniej. Eee, niestety jesteśmy świadkami końca pewnej e, epoki. Ci prawdziwi muzycy, ci prawdziwi artyści powoli zaczynają odchodzić. Dlatego cieszmy się tymi, którzy jeszcze zostali, którzy są w formie na tyle, że e, jeszcze dla nas tworzą, jeszcze grają koncerty, bo tak naprawdę nie muszą już nic robić. Jeżeli <clears throat> będziemy porównywać nowe płyty klasyków rocka do ich starych poczynań z okresu debiutu, to na przykład to nigdy nie będziemy zadowoleni.
Każda nowa płyta klasyka rocka, czy to polskiego, czy zagranicznego, to nowy rozdział w historii zespołu, czy też artysty. Nie porównujmy. Idziemy dalej. Grupa Lady Pank istnieje, gra koncerty na najwyższym możliwym według własnych, według własnych możliwości poziomie. Czterdziestka piątka moim zdaniem powinna być platynową płytą już w dniu premiery. Rzadko się zdarza, żeby nagrać Anno Domini w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w, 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 w latach komercji, autotuna, e, młodych gwiazdek, o których za rok nikt nie będzie pamiętał, e, gdzie oprócz, e, nie, gdzie nie liczy się talent tych młodych ludzi, tylko goła dupa, za przeproszeniem, bo o to tu głównie chodzi, żeby e, publika mogła sobie poskakać, pośpiewać, ale naprawdę zdarzają się wyjątki, zdarzają się perełki. Nic na to nie poradzę i powtórzę, że najlepszy okres dla mnie to lata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, jeżeli chodzi o muzykę zagraniczną. Jeżeli chodzi o muzykę polską, to są to, jest to końcówka lat pięćdziesiątych, praktycznie do, praktycznie do współczesnych czasów, jeżeli chodzi o polskie podwórko. Ale to naprawdę zostały wyjątkowe grupy. Też mógłbym powiedzieć do połowy lat dziewięćdziesiątych, ale lata dwutysięczne o, o, o szczęście przyniosły naprawdę bardzo dobre płyty, ale klasyków rocka. Niestety dla mnie może to zabrzmieć jak słowa e, starca wychowanego w innej epoce, bo tak, oczywiście jestem człowiekiem z innej epoki, czuję się człowiekiem z innej epoki. E, e, to naprawdę są sytuacje wyjątkowe. Natomiast ci młodzi, no można im życzyć jak najlepiej, ale to już nie to. Pogadamy za trzydzieści lat, kto będzie pamiętał te wszystkie współczesne siusiu majtki, które nie głosem, a ciałem pracują, żeby utrzymać się na scenie. Panowie z Lady Pank, nieźli zadymiarze w latach osiemdziesiątych, autorzy wielu skandali, udowodnili, że stare dziadki są na topie. I tak trzymać, panowie. A płytę oczywiście polecam.